Pytanie, co Państwo o tym myślą? Czy rzeczywiście sędzia, który wykonuje jeden z najważniejszych zawodów, można powiedzieć, zawodów zaufania publicznego, mi się nie do końca chce wierzyć, że chciałby w coś takiego się mieszać.
Otóż sędzia to jest taki zawód, który wytłumaczy wszystko i zawsze. Wszystko i zawsze. To nieważne, czy to jest logiczne, czy nie. Ja jak słyszę w ogóle wśród polityków, prokuratorów, sędziów, którzy mówią o tym, że sądy w Polsce są niezawisłe, no to nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, bo w Polsce sądy dawno zawisły na dyspozycyjności. Prokuratury zawisły jeszcze bardziej na dyspozycyjności. Prokuratura chroni sędziów, sędziowie chronią prokuratorów. I tak funkcjonuje polski wymiar sprawiedliwości. To sobie trzeba jasno powiedzieć.
Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć. Gdy serce pełne wiary, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko może zdarzyć się.